Hi, Eleanor. How are you today?
Eleanor, jak się masz?
One question.
Pytanie, gdzie jestem i co tu robię?
Where am I? Who are you and what's going on?
Right.
Jasne.
You, Eleanor Shellstrop.
Otóż, Eleanor, umarłaś. Niespodzianka.
In the afterlife, there's a good place and there's a bad place.
W życiu po śmierci jest dobre miejsce i złe miejsce.
You're in the good place.
Jesteś w tym dobrym.
Everything you did ultimately created some amount of good or bad.
Każdy wasz czyn miał pozytywną albo negatywną wartość.
Only the people with the very highest scores get to come here.
Osoby z najwyższymi wynikami trafiają do dobrego miejsca.
I'm Chidi Anagonye, and you are my soulmate.
Jestem Chidi Anagonye, twoja bratnia dusza.
I swear that I will never say or do anything to cause you any harm.
Przysięgam, że nigdy nie zrobię nic, co mogłoby ci zaszkodzić.
Good.
To dobrze? Bo nie powinnam tu być.
I'm not supposed to be here.
Że co?
Wait, what?
These people
Ci ludzie może i są dobrzy, ale czy na pewno znacznie lepsi ode mnie?
are they really that much better than me? I just have to go upstairs real quick and steal a bunch of real
Muszę jeszcze buchnąć trochę złota.
Okay, don't do that.
Ani się waż.
Don't do, no, I won't, I won't. This is all
Wszystko przez ciebie. Zniszczyłaś wszechświat.
moral. It's not a compliment.
Nic nie mów.
Give me a chance.
Daj mi szansę, zmienię się.
Let me earn my place here.
You're trying to learn how to be a good person.
Nauczysz się być dobra.
We're gonna have quizzes and papers.
Czekają cię prace domowe i sprawdziany.
It's gonna be so much fun.
Będzie fajnie.
Remind me what I'm getting out of this again?
Przypomnij, co zyskam w zamian.
You get to avoid eternal damnation.
Unikniesz wiecznego potępienia. Racja.
Jeżeli Ci się spodobał odcinek, kliknij subskrybuj. Zostaw komentarz i łapkę w górę. Pomożesz nam w ten sposób rozwijać kanał. Kliknij dzwoneczek, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o nowych filmach.